Paweł chce sobie dobrać Tymoteusza i mówiliśmy o młodym pokoleniu, że ten chłopak mimo trudnego dzieciństwa, na styku kultur różne takie, to dostał od przynajmniej części rodziny, matki i babki, taki porządny przykład zaufania do Boga i wyrósł na fajnego chłopaka, wybijającego się ponad swoje pokolenie. Wszyscy mu tu składają słuszne, znaczy chlubne świadectwo i Paweł chce, żeby on się udał z nimi w drogę. <clears throat> Apostołowie, znaczy Piotr, Paweł, przepraszam, przedstawia ten, ten list tych apostołów i starszych z Jerozolimy. Wszyscy się cieszą i te kościoły rosną ilościowo. I czytamy dalej, jak już się wybierają, wybierają dalej, bo mniej więcej już widzimy, że obskoczyli te miasta, które wcześniej odwiedzili. Czyli kościoły, no, obskoczyli. I czytamy, co dalej. I przeszli przez frygijską i galacką krainę, ponieważ Duch Święty przeszkodził w głoszeniu Słowa Bożego w Azji. A gdy przyszli ku Mizji, chcieli pójść do Bitynii, lecz Duch Święty nie pozwolił im. Minąwszy Mizję, doszli do Troady. I miał Paweł w nocy widzenie. Jakiś Macedończyk stał i prosił go, mówiąc: przepraw się do Macedonii i pomóż nam. Gdy tylko ujrzał to widzenie, staraliśmy się zaraz wyruszyć do Macedonii, wnioskując, iż nas Bóg powołał, abyśmy im zwiastowali dobrą nowinę. No, ciekawy fragment operacyjny, nie? Geograficzno-decyzyjny, jak podejmowali decyzje i tu mamy ciekawe działania Boga Ducha Świętego szczególnie. Tu jeszcze taka ciekawa obserwacja. Zobaczcie, siódmy werset, na przykład szósty werset, jaki jest, jaki jest podmiot?
Oni.
Oni. Mhm. A zobaczcie w dziesiątym wersecie, jaki jest podmiot.
Czy my?
O czym to może świadczyć? A nawet świadczy.
Że Łukasz dołączył.
Tak, że Łukasz w tym momencie właśnie, czyli można sobie to zobaczyć, że są w Mizji, są w Troadzie i w Troadzie do nich dołącza Łukasz. Łukasz, który już wcześniej badał wszystkie sprawy związane z Jezusem, tutaj się pojawia, nie? Zakładamy, że wcześniej, chociaż dałoby się chyba zbudować taką teorię, że on mógł po tym połączeniu pojechać tam i to wszystko też spisać, nie? Też by się tu dało, ale nie chcę w to specjalnie wchodzić. Widzimy, że część dziejów, czyli mniej więcej połowa do szesnastego rozdziału, jest opisana z opowiadań Pawła czy innych członków zespołu misyjnego, czyli on to raportuje, a od szesnastego rozdziału, rozdziału już uczestniczy, już sam od Troady uczestniczy jako kolejny pomocnik apostoła Pawła. Zobaczcie, jak Bóg daje tych ludzi, nie? Tam Sylasa z Jerozolimy, Żyda bogobojnego, ale rozumiejącego doskonale Ewangelię i ufającego Jezusowi. Potem tego młodego chłopaka z przecięcia kultur. Teraz już człowieka całkowicie z greckiego świata i to bardzo wykształconego także w medycynie. No, wiecie, że w takich różnych podróżach lekarza dobrze mieć, nie? Bo przeróżne dolegliwości podróżnicze są, nie? Tu coś ukąsi, tu jakąś choróbsko się złapie, tu jakaś rana, tu otarcie, tu jeszcze co innego, szczególnie, że wiemy, że Paweł miał przeróżne dolegliwości, coś tam z oczami nie tak było, i Tymoteusz z kolei coś z żołądkiem miał nie tak, nie? Czyli widzimy, że te choroby po nich chodziły, no i zobaczcie, Bóg dał lekarza, nie? Jako stałego, stałego członka zespołu misyjnego apostoła Pawła. Także Bóg zaspokaja potrzeby personalne, nie? Czyli każdy H R-owiec powinien być wierzący, modlić się do Boga, <laughs> nie o błogosławieństwo dla swojej firmy i my też się módlmy, żeby na każdym stanowisku byli właściwi ludzie i żeby jak gdyby no, każdy robił to, co każdy robił to, co umie, do, do czego tam został postawiony dobrze i żeby Bóg dawał nam najlepszych w danych dziedzinach. Nie? To jest, to jest ważne.
I zobaczcie, że Bóg daje. To taka obserwacja. No a teraz pomyślmy, jak odczytujecie te decyzje związane z wyborem miejsca dalszej służby. No bo tak się domyślaliśmy, że Paweł misjonarz, Bóg powiedział, że przed tamte narody i tak dalej, królów, pogan wszędzie i synów izraelskich, i że on nie poprzestanie na odwiedzeniu tych kościołów, tylko pójdzie dalej. No bo już ma narzędzie, nie? W sensie ekipę misyjną, mają jakiegoś busa czy, czy coś, no to na pewno pojadą dalej, <laughs> nie? To, to była oczywista oczywistość, nie? Jak, jak tylkośmy zaczynali, cho, chodźmy, odwiedzimy te zbory, to wiedzieliśmy, czym to się skończy, no, ale zobaczcie, wcale to takie oczywiste nie było. Gdzie oni chcieli iść? Chcieli do Azji, nie? Azja, no to Efes i duża okolica, nie? To takie, czyli chcieli jak gdyby pójść dalej do sąsiedniej krainy, nie? Tutaj ta, ta Galacja, te, te tu, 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 nie? A Azja jest troszeczkę na północny, tak no mapę mam przed oczami, ale to może trochę nie, niedokładnie, ale wydaje mi się, że na północny zachód lekko, nie? No tu nie. W jakiś sposób, nie wiemy jak, ale jest, że do Azji, bo to takim się, takim się naturalnie wychodziło. No to następna kraina, wielkie miasto, nie? No to pewnie tam trzeba iść, ale Duch Święty przeszkodził, nie? Zobaczcie. Przyszli ku Mizji, no to jest bardziej chyba trochę na wschód. Chcieli pójść do Bitynii. Bitynia to już bardziej na, na wschód i północ. Tak jak gdyby w kierunku Morza Czarnego. Nie? Taka powiedzmy bardziej środkowa Turcja, nie? No i tu znowu, no bo jak mówię, no jak nie w lewo, to w prawo, nie? No powiedzmy, że Azja w lewo, Bitynia w prawo, no to oni w lewo nie, w prawo też nie. Zobaczcie, nie? Minąwszy tę Mizję, dotarli do Troady. Troada to jest na północ port, o ile dobrze pamiętam, czyli gdzieś już, no właśnie rzut beretem, czyli tak, w lewo nie, w prawo nie, idą prosto w górę, nie? I dochodzą do morza, tak mniej więcej. No i tu apostoł Paweł ma sen, nie? I woła Macedończyk, pomóż nam. Nie wiem, po czym on tam poznał, Macedo- że to Macedończyk, czy jakiś dialekt miał, czy strój jakiś, wiecie, coś charakterystycznego w stroju, no ale, ale widzi to, no i oni to interpretują, że Bóg powołał ich, woła ich do przekroczenia kolejnej bariery, czyli z tego świata, gdzie drogą lądową się, że tak powiem, poruszało z Izraela, z Syrii, no to był cały ten obszar Azji Mniejszej, Bliskiego Wschodu, no to jeden obszar komunikacyjny, powiedzmy.
Teraz przechodzi do Europy, <clears throat> nie? Bo Macedonia to już część tej dzisiejszej Grecji i pierwsze państwo europejskie na ich drodze. Nie? Przekraczają tę barierę Morza Śródziemnego, już nie tylko na wyspy, tak jak wcześniej, tu Cypr, tylko no, przechodzą na kontynent europejski. Nie? I zobaczcie, że to nie jest wymysł apostoła Pawła. To nie on chciał. Bo on chciał konsekwentnie budować, że tak powiem, naturalnie wzrost tej misji, nie? Dodawać do jednego sąsiednią krainę, nie? Która jeszcze była, że tak powiem, wolna od, znaczy wolna w złym sensie, znaczy jeszcze była pustym polem, nie? Nikt tam nie dotarł, nie? Ale zobaczcie, Bóg dokonuje tu jakiegoś takiego wyprzedzenia, nie? Takiego ruch konika szachowego trochę, nie? Przeskakuje gdzieś dalej. No i teraz jak myślicie, dlaczego? Dlaczego Bóg zabronił tu w lewo, ani w prawo, tylko właśnie pokierował ich do całkowicie nowej krainy, nowej kultury i zostawił niezagospodarowane te pola misyjne po drodze?
Żeby przyspieszyć, a tutaj no już ci sąsiedni mogli się rozprzestrzeniać.
No tak by najsłuszniejszy wniosek, nie? Że zobaczcie, że Bóg przerósł, znaczy jeszcze większą wizję dał. Paweł jest wizjonerem. Wiemy, że on tam nie może usiedzieć na miejscu, ciągle go gdzieś nosi i różne takie rzeczy, ale Bóg jest jeszcze bardziej, nie? Że Bóg wyprzedził wizję samego apostoła Pawła tu, nie? Który, no wiemy, że rzeczywiście jest takim człowiekiem czynu i, i wielkich marzeń, wielkich planów. Pamiętacie, jako faryzeusz to nie tylko, nie, że tam w Jerozolimie i okolicy wytępił chrześcijan, mówi, ale jedźmy jeszcze do Damaszku, bo jeszcze tam się pochowali, nie? Pamiętacie, że, że to, to, ta jego cecha jest widoczna jeszcze w żydostwie, jeszcze kiedy był niewierzący. To, to ma taki charakter po prostu też. Bóg to wykorzystał. Zobaczysz jeszcze, ile będziesz musiał, ale teraz dla mojego imienia wycierpieć, pójdziesz przed królów, namiestników i tak dalej, i tak dalej. No i, i teraz Paweł no, działa i tak z rozmachem, nie? Mamy już te dwie grupy misyjne. Tu Azja w rozumieniu tej Azji mniejszej, Bliski Wschód i Azja mniejsza, no już coraz bardziej nasycano, już więcej Ewangelię słyszało niż nie słyszało, a Bóg mówi dalej.
Już do Europy, nie? Później widzimy, że, że Paweł nadąża i mówi, a teraz to muszę jeszcze Rzym zobaczyć, nie? Że jeszcze tam muszę głosić Ewangelię, a jak Rzym zobaczę, to i do Hiszpanii trzeba się wybrać, <laughs> nie? Że zobaczcie, już planuję naprawdę z wielkim rozmachem, nie? To już są tysiące, nie tam setki kilometrów, tylko tysiące kilometrów i granice Imperium Rzymskiego. Także, że widać, że te, tę lekcję wykorzystał. Aha, to Bóg ma jeszcze większą skalę niż do tej pory myślałem, nie? Że jed, większą skalę oddziaływania, nie? I, no i idzie, po prostu idzie, nie? Tu, tu jest to słowo powołał, iż nas Bóg powołał, wnioskując, że nas Bóg powołał, nie? No i tu wiecie, że się toczy ta ciągła dyskusja wśród chrześcijan z tymi powołaniami, jak to jest. Tylko zobaczcie, choć mieli cudowne znaki, raz przez negację, nie wiemy jak Bóg im to zabronił, nie? Że Duch Święty im zabronił głoszenia, nie wiemy jak to, co, co to się stało. Nie wiem, paszportu nie dostali, gdzieś ich, nie wiem, nie przyjęli, celnicy, no, no trudno sobie, nie wiemy jak, nie? Czy może też jakoś tak cudownie, że tam ktoś miał jakiś sen, widzenie i mówi, nie idźcie tam, no, ale mieli, widać, że są tutaj cudowne znaki, trzy mamy, dwa zakazy i jeden, no powiedzmy zachęta, nie nakaz, nie? To wołanie. I zobaczcie mi to słowo wnioskując, bo tu jest ciekawe słowo, nie?
Będąc tego pewni.
Aha. No tu miękko jest, a tu twardo.
Mhm.
W przekonaniu, tysiącletce, w przekonaniu
No, dlatego. Przekonani. Mhm.
Gdańskiej, będąc tego pewni, w słowniku jest jakoś, że łącząc
A w greckim? O, łącząc, no to wnioskując, nie jest głupie.
wspólnie
Mhm.
Łącząc fakty, wyszło im tak i tak, nie?
To jest wywodząc inaczej.
Wywodząc, no to wnioskując, no to jest właśnie to wnioskowanie. Tego mi się to spodobało, to słowo, że zobaczcie, mają cudowne wydarzenia, ale wcale nie wyłączają umysłu. Jest to powołanie. Jak to powołanie jest? Proskalomai.
wezwać, wezwać.
Słucham? Wezwać właśnie, że Bóg wezwał nas, nie? Wezwał, powołał, to jest, no bo powołał to woła skądś, nie? A wezwał, no to <clears throat> tak jak gdyby kieruje bardziej do czegoś, nie? Jest tutaj właśnie to słowo, że wnioskując, że Bóg wezwał nas, abyśmy to zrobili, nie? Że tam nas kieruje, nie?
Mówię, dzisiaj mamy rzadko tego typu cudowne wydarzenia, nie? Nawet zielonoświątkowcy nie opowiadają takich historii, nie? Że Bóg im tam się objawił i powiedział jedź tam do Zamościa, czy, czy coś takiego, nie? Mają cudowne znaki, ale używają rozumu. Wnioskują, łączą te znaki, nie? I kombinują, co tu zrobić. Dzisiaj tych cudownych znaków jest albo ich nie ma, albo jest bardzo mało. Nie, nie, nie widzimy, nie? To raczej, raczej pojawia się jakaś potrzeba i w naszym sercu coś nam tak podpowiada, że to my. Czyli tu jest takie działanie trochę indywidualne, ale tej cudowności jest tu mało, nie? Można to oczywiście tak na siłę podciągać, ale ja y, przestrzegam przed tym, no bo to jest takie wzywanie trochę Boga do swoich czynów, nie? Dlatego lepiej mówić, że Bóg mi położył na sercu tę sprawę, albo modliłem się i, i tak mi wyszło, tak no, zacząłem dużo myśleć właśnie na przykład o Polsce, o Lublinie, czy tam ktoś myśli może, nie wiem, o Ukrainie, czy, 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 czy o Afryce niektórzy myślą, nie? To ja tam troszkę chłodzę te gorące, że tak powiem, kierunki, nie? Myślę, że Polska jest najbardziej misyjnym krajem w świecie. Polska, Ukraina. Ukraina no to już ma rozbudowany system ewangelizacyjny, Polska słabiutki, nie? Polska nie ma, można tak prawie, że powiedzieć, nie? A jest ważnym narodem, nie? I to wczoraj też mówiliśmy, że w historii narodu żydowskiego, który jest ważny w historii Biblii, no to rozumiemy, że też i poza Biblią też jest ważny dalej ten naród izraelski, no to, to Polska odegrała kluczową rolę w uratowaniu narodu żydowskiego, czyli jest obok, w tym planie Boga jest gdzieś blisko tego głównego kierunku czy wektora historii. No to możemy domniemywać, że ogólnie Polska dalej będzie jakąś ważną rolę w Bożym planie odgrywać, stąd powinniśmy się koncentrować na jej ewangelizacji. Nie? Ale to są wszystko wnioskowania. Ale zobaczcie, oni mają cudowne znaki. Dalej posługiwali się rozumem. My nie przecież nie, nie przeczymy, znaczy nie, jak Bóg by chciał nam coś objawić, czy sen dać, czy jakąś myśl, czy strach przed czymś taki od Niego, żeby w tę stronę nie iść, tylko w tamtą, nie? To my to przyjmiemy. No ale staramy się patrzeć na co? Na Boże nakazy, na Boże wzorce, nie? Bo najpierw nakazy są, nie? Potem są wzorce, nie? Czyli jak apostoł Paweł postępował i teraz czy ten wzorzec da się tu zastosować? Dalej patrzymy na historię, jak się historia rozwijała danego obszaru i na przykład głoszenie Ewangelii w danym obszarze, nie? Potem patrzymy na kulturę, to co się teraz dzieje, tu statystyki, badania, co w młodym pokoleniu, nie? Cały czas Siedzimy nad tym, nie? Analizujemy, co się dzieje w społeczeństwie, co tam pokolenie Z, czym żyje, czym to. Żeby do tego dopasowywać, wnioskować najskuteczniej służbę, nie? Bo to jest ważne. Najskuteczniej, nie? Najbardziej owocnie. Widać, że nie wystarczy tylko robić coś dobrze, bo przecież jakby Paweł poszedł, głosił Ewangelię w Bitynii czy w Azji, to co, źle by było? No nie. A Duch zabronił. Czyli zobaczcie, Bóg miał lepsze. Nie? Nie dobre, tylko najlepsze. I tak myślcie o swoim życiu, żeby nie tylko cokolwiek dobrego robić w życiu, tylko żeby robić to, co najlepsze można teraz zrobić dla Boga. Nie? To jest, myślę, jakaś taka lekcja pokazowa dla nas z tej historii, w jaki sposób tu oni planowali swoje życie misyjne, swoją służbę. Ja tyle. Czy ktoś jeszcze by chciał coś dodać?
Mi się po- podoba właśnie taka otwartość, nie wiem, czy pokora też apostoła Pawła, że on jakby też tak się nie buntował. Przynajmniej tak nie widać, że tylko w tym dziesiątym jest, że gdy tylko ujrzał widzenie, że zaraz rusz, wyruszyli, nie? Że jakby nie, nie, pewnie były jakoś tam związane z planami, ale nie jakoś tak, no, że się poddawał po prostu.
Mm. Dzięki.
Nie był sztywny w planach swoich. Jak ktoś.
Tak. Jeszcze taką na koniec myśl. Zobaczcie, co mówi Bóg przez to widzenie, a dokładnie co mówi Macedończyk we śnie. Dużo nie mówi, ale jest coś ważnego. Słucham? Ta, pomóżcie nam. Zobaczcie, czym jest głoszenie Ewangelii. Niektórzy próbują tak mówić, że to jest prozelityzm, że się wpychamy, gdzieś tam dręczymy ludzi, zawracamy im głowę. Niekiedy i nam takie myśli mogą do głowy przychodzić. A czym jest głoszenie Ewangelii? Jest udzieleniem największej pomocy. Nie? Jest ratunkiem. Pomóżcie nam. I zobaczcie drugą obserwację. W jakim, w jakiej liczbie on mówi. Nie pojedynczej, tylko mnogiej. Pomóżcie narodowi. Pomóżcie naszemu ludowi. Czyli głoszenie Ewangelii narodowi to jest ratowanie tego narodu.